Ty jesteś f***any! Wy***aj! Ej! Ty jesteś f***any!
W dzisiejszym odcinku będę rywalizował z największym kibicem Barcelony. W ten sposób rozstrzygniemy, która drużyna tak naprawdę króluje w Polsce. Napięta atmosfera, wiele brutalnych fauli, widowiskowe zagrania i emocje od początku do końca. Wszystko po to, żeby rozstrzygnąć, kto z nas jest lepszy. Pierwsza konkurencja nie należy do najłatwiejszych. Musimy strzelić gola, pokonując bramkarza i obrońcę, a za każdą bramkę jest dwadzieścia punktów.
Zaczynamy z pierwszą konkurencją, mój drogi, sam na sam. Powiem ci tak, za każdy gol, za każdą wykorzystaną próbę mamy dwadzieścia punktów, ale nie jest to takie łatwe. Papier, kamień, kto zaczyna? Trzy, cztery. Jest! Trzy! Jak się czujesz? Dobra, zaczynamy, widzowie. Trzeba go upokorzyć. Zaczynamy ten odcinek. Jest! Wiedziałem, że ty jesteś taki wolny.
Jest jeden zero, człowieku, zostaw mnie! No dawaj.
Ale blok! Widzowie, jesteśmy na prowadzeniu od początku, a wy koniecznie napiszcie w komentarzu, kto ma być kolejnym gościem.
Źle, jest źle. Mam nogę.
Ale spokojnie.
Mam nogę.
Co ja zrobiłem? Jesteś gotowy? Nie bój się.
Dobra.
Co? Karny! Dawaj, wstawaj, Symulan.
Nie, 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 karny. Sprawdzamy war.
Ja wiedziałem, że jesteś słaby fizycznie, nie wiedziałem, że aż tak. Decyzją waru powtórzyliśmy tą próbę. Moim zdaniem tam nic nie było, ale napiszcie w komentarzu. Proszę.
Nie!
Słaby jest, naprawdę. Nie wiedziałem, że będzie tak łatwo. Tą sobie koszulkę Jamala założył, jest, ale jest jeszcze słabszy fizycznie, nie? Przykre. Ładny, chciałem się zastawić troszeczkę.
Kurde! Chciałem wykorzystać, bo stał tak dalej trochę.
Ale ta, aż tak się mnie boisz, czy co?
Nie, chciałem tak Messiego walnąć jak z Betisem. A!
To on tak się mnie boi, że nawet w drybling nie wszedł.
Ja zawsze wchodzę w drybling, jak z wody robię chociaż.
Patrz teraz, teraz ci pokażę, co to znaczy prawdziwa szybkość.
Nie! Ja nie wierzę! Uratował mnie! Ale kostki by były! Nie spodziewałem się, że ty mnie zamarkujesz, nie spodziewałbym się za nic. Nie w sobie sam!
Kto wymyślił tą konkurencję, słuchajcie, już nie mam siły. Ja to wymyślałem jakby co luz.
Nie! Ale zepsułem. Myślałem, że kontroluję to.
Chodź, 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 chodź.
Na honor jeszcze.
Wiesz co, jak chcesz, możesz się zapisać do mnie na trening, ja cię mogę nauczyć takich rzeczy, wiesz? Drogo jest, ale naprawdę cię mogę nauczyć takich rzeczy.
Tragedia.
No tutaj trzeba przyznać, że zostałem totalnie ośmieszony.
No to ja mam chociaż klipa, takie coś. To było warte przegranej. Fajnie, co?
Po pierwszej konkurencji czterdzieści dwadzieścia w punktach.
Gratulacje zasłużone.
Idziemy równo, bo ta ostatnia sytuacja była naprawdę mocna. Zostawcie łapkę w górę.
W pierwszej konkurencji udało mi się wygrać, ale to jest dopiero początek, a wy już teraz napiszcie, kogo zaprosić do kolejnego odcinka.
Kolejna konkurencja to rzuty karne. Powodzonka. Jak, jak nastroje przed rzutami karnymi?
Powodzenia. Karnego nigdy w mojej karierze internetowej piłkarskiej nie zmisowałem, dlatego presja jest dosyć spora, ale wszystkie.
Wszystkie trafiłeś?
Nigdy nie zmisowałem karnego.
Ja też.
Ze mną zmisowałeś.
No wiem.
<laughs> Powodzenia.
Będzie walka. Powodzonka. Walczymy.
I zaczęliśmy strzelanie.
Uj, uj.
Hehe! Baila, baila, ela. Cała sala tańczy, tuto Makarena.
Teraz ja trzeba pewnie.
Czekaj, czekaj.
Nie no, weźcie, wywalajcie z nim, jak on...
War.
Przecież to stoi na białym!
Ale chłopie, przecież tu wystawało.
Może być na środku, git? Czy zbyt na środku?
To jest twoim zdaniem na środku.
Szczerze? To tak, to jest moim zdaniem idealnie na środku.
Dobra, strzelaj. Nigdy karnego, mówisz, nie zmisowałeś, tak?
Nie.
Jaki przypadek.
Ale już czułem presję, była presja.
To co, Dawid, znowu panenka?
Ja ci nie podpowiadam, zepsujesz to. Pamiętasz Viniciusa z Atletico? Albo Alvareza, dwie nogi.
Spokojnie.
Pamiętasz to, synek? Mocno pod poprzeczkę, Karol. Jest! Mówiłem! <laughs> Ej, prawie tam gdzie Wini dosłownie. Metr i byłoby jak Wini. Synku, słuchaj się mnie. Prawie było nad poprzeczką.
Nie chcę się z tobą rozmawiać. Nie chcę się z tobą rozmawiać.
Po swoje.
Ale jaki to jest przypadek? To jest przekręt jakiś, ty. Ile e, mu zapłaciłeś? Off camera, ile mu ten zapłaciłeś?
Tajemnica zawodowa. Tyle ile Real za metr w La Lidze.
Jemu, bramkarzowi?
Tak, tak dużo.
czternaście milionów euro? No. Ty, ty jesteś jakiś przykręcony chyba, nie?
Moja stała w tym samym miejscu i ty moją ruszałeś.
A to jest, wiesz, moje zasady.
Dawaj, synek. Ale gówno. O Jezu! Ja! <laughs>
Nasza skuteczność nie stała na najwyższym poziomie.
Były dwa słupki. Oj, to wygrałem, ale o trzydzieści punktów walczę łącznie.
Nie jest to możliwe, naprawdę. Jest! Wracamy do gry, synku!
Chciałem ci dać już. Nie zrobił ruchu, kurde.
Ty, jaka tu jest presja!
Ale ja... A... Kurde, on tak niecelnie strzela, to jest tak na farcie.
Ty jesteś jakiś, jakiś naprawdę niedorozwinięty.
Daj mi do rozbiegu dojść.
Ale ty strzeliłem zarąbis, zarąbisty strzał pod poprzeczkę, a ty gadasz takie głupoty, ty.
Dawid! Ty Dawid! Nie, dobra, nienawidzę go, nienawidzę go!
Dawid, ja tam ci później, wiesz, puszczę tego blika, co mówiliśmy. Ale dobrze strzeliłeś, jak na ciebie to dobry strzał był, serio.
Ja miałem tam strzelać i krzyknąłeś, coś mi się przestawiło i tam strzeliłem, przysięgam.
Dość ważny strzał, co?
No, ja dwa nie trafiłem jak głupek.
Czujesz presję.
Nie, bo ja trafiam, gdy się skupię.
Dobra. Jestem rozjeb...
I co? Krzycz sobie co chcesz, dawaj. Teraz strzelam jak w mecz. <laughs> Co ty za mną chodzisz? Odejdź ode mnie.
Dawid!
Kurwa, ty nienawidzę cię! Ty w pajacu! Ej, on tak oszukuje, on chodzi za mną!
Kalm, kalm. Stresuj się, nie stresuj się, synek.
Ja nie mogę.
On się stresuje za bardzo, co? Widzowie, bardzo ważna konkurencja.
W której sprawdzimy naszą szybkość i wykończenie.
Trzy, dwa, jeden, start! O kurwa mać!
O! Ty co goś wybronił, ty? Ale nie trzymaj mnie!
Trzy, dwa, jeden, start!
Jest!
Dawid, no ale...
Mamo! O! To był zamach na mnie! <laughs> Ja biegnę no tak tylko tą nogą.
Trzy, dwa, jeden, start!
O, ty śmie...
Ty jesteś p***any! Ty chujów! Wypalaj!
Tam był na mnie!
Rzut karny. No jak?
Jaki karny! On mi pierwszy faulował!
Sprawdziliśmy całą sytuację na warze i sędzia podyktował rzut karny.
Decyzją waru jest rzut karny, ewidentny faul Mopsa. Tragiczne zachowanie, naprawdę. Jest rzut karny. Bardzo duża szansa dla mnie. Dawid, wiesz na co się umawialiśmy, nie? Przelew doszedł czy nie?
Natychmiastowy przyszedł, czekam na blika jeszcze.
Dobra, to jak puścisz, to cię od razu puszczę teraz.
O! I gdzie twój faul?
A w kolejnych próbach musieliśmy startować z pozycji leżącej.
Widzowie, do czego to doszło, że zaczynamy z leżenia. Robimy to tylko i wyłącznie dla was, więc proszę to docenić. Mopsu, powodzenia, jesteś gotowy?
Jestem gotowy cię zniszczyć.
Trzy, dwa, jeden, start!
Dobrze, kurwa, szybszy był.
Trzy, dwa, jeden, start!
Kurde!
Trzy, dwa, jeden, start!
Ty jesteś... Ej! Ty jesteś... Ty on jest twój... Co ty robisz?
Naprawdę nie wiem, co ja zrobiłem w tej sytuacji, ale umówmy się, Mopsu za swoje zachowanie powinien dostać ujemne punkty.
Patrz! Nie. Faul był już. Ty kurwa.
Trzy, dwa, jeden, start!
Nie, no ja w to nie wierzę, nie? Gościu mnie faluje, jak mam sam na sam. To nie powinno tak... Jesteś w***any, kurwa.
W tym momencie, jeśli film wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę.
Widzisz ten szalik, kolego?
Ja tego nie założę.
Wiesz, co to oznacza? Karny w ciemno, moi drodzy. Słuchaj.
Ja się, ja się brzydzę tego założyć.
Bellingham, najlepszy piłkarz, chłopie.
Najlepszy piłkarz czego?
Nie zgrywaj teraz, kurwa, debila, bo to jest najlepszy piłkarz na świecie, rozumiesz?
A najlepszy piłkarz grający z kontuzją barku?
Ty się, ty się śmiejesz, człowieku, z kontuzji zawodnika?
Nie.
Ty wysłyszycie, widzowie, co on mówi?
Się swoich farmazonów śmieję.
Z czego?
Twoich farmazonów.
Jeszcze jeden taki tekst.
Bramkarz, proszę, odezwij się. O, dobra, dobra. Przede mną, jest dobrze, chyba dobrze stoję. Dobra.
Brawo, Dawid! Ale ty stój, nie bierz tego, pacanie!
Ej, piłka.
Drugi karny jeszcze. No leci do ciebie. Wow, <laughs> Boże, jak to wygląda?
Kurwa.
<laughs> Pierdolę.
Ja nie mam orientacji jakiejś.
To jest, to jest najlepsza konkurencja w tym odcinku. Dobra, ostatni karny ci został, kolego. Jest!
Nie było?
Powiem ci, że naprawdę dobrze to wyglądało.
Mopsu nie wykorzystał żadnego rzutu karnego, a teraz moja kolej.
Nie, bez jaj. Ja pier, bez jaj. Nie, bez jaj.
Gol?
Lepiej niż z oczami.
Wiedziałem. Kurwa nie! Jak? Jak?
Gol czy co?
Nie, nie, w słupek.
Musicie przyznać, że był to idealny strzał i Dawid nie miał szans.
On strzeli trzy na trzy, ja wychodzę i kończę odcinek. Ja pier...
Nie, teraz oszukujesz. Jak nie oszukujesz, to masz naprawdę duży kłopot. Moi drodzy, no ta konkurencja z tym oto fantastycznym szaliczkiem, no padła moim łupem, trzeba to przyznać, ale no, no musisz przyznać chyba, że karne były bardzo ładne, co?
Ty mnie obracasz gdzieś tam, tam, bramki mi nie pokazujesz. To jest real, to jest oszukiwanie, brak honoru.
Precyzja, precyzja.
To są najważniejsze rzeczy charakterystyczne dla Realu Madryt.
Ale nie, widzowie, powiem wam szczerze, że teraz jak zobaczyłem powtórki, to ten drugi rzut karny zwłaszcza był wybitny. Naprawdę, a tu serio nic nie widać.
No, widać, że na ślepo, bo normalnie byś tak nie strzelił.
To też prawda. Czas, mój drogi, na rzuty wolne. No napięcie rośnie, widzowie, gdzieś tutaj w rogu widzicie punktację, która ładnie wam się prezentuje. Tak, ci życzę, na rzuty wolne.
Powodzenia.
Jaki plan, jaka taktyka, jak, jak kto, jak Yamal?
Wiesz co, w Barcelonie nikt nie umie strzelać rzutów wol- wolnych, więc cię zaskoczę. Dzisiaj Toni Kroos.
Toni Kroos w tej koszulce?
Nie, jak w Realu Toni Kroos, ale to moc przychodzi do Barcelony.
Ty, e, wy słyszycie, co on mówi? Ja mam wrażenie, że on jest trochę niedojeb...
Dobra, to Leo Messi, Leo Messi, zamykam temat, nie, nie, wy nigdy nie mieliście takiego strzelca jak Leo Messi, więc...
Przepraszam. E, kto zaczyna? To dawaj ty, zacznij ty, zacznij ty, kolego, żebyś się nie stresował.
Dobra, dobra, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Ty masz tego Jamalka na koszulce, se zacznij, proszę.
O, miło wrócić stąd. Ja jestem królem wolnych, to mówię. Niszczę go po raz kolejny. On jest bez szans po prostu ze mną. O Jezu, nie wyczuta, nie ma wyczutej, panie Karolu, nie ma. Jest. Kurde, lekka, le...
Brawo, Dawid. Za lekka.
fajna, ale lekka. Ma. Słabo, słabo, panie Karolu.
Co to są za... Ty, no noga mnie już boli, w p***o, no.
Uj, uj, uj. Dobrze próbowałem podejść pod piłkę, ale nie. Ma. Dobrze, je.
Co to są za strzały w ogóle? Nie wiem, o co chodzi. Ja nie, mam jakąś kurwa upośledzoną nogę. Te wolne chyba trzeba będzie trochę powtórzyć.
Ajajaj, po co Messiego próbuję? Mogłem spokojnie, w prawo mocno, a Messiego próbuję. Ma to.
Ale co to leci takie? Dlaczego tak leci?
Ostatnie strzały, ostatnie strzały.
Ja nie wiem, o co chodzi, no.
Kurczę! Nie dokręciłem. Ty to masz w ostatniej, masz to.
Ty wiesz gdzie, ja wiem gdzie, on wie gdzie, on wie gdzie.
Tylko żebyś dobrze trafił. Proszę, nie traf.
Aj, p***a je***a. Przepraszam. Nie, nie wytrzymuję psychicznie już.
Każdy z nas to wiedział.
Nie, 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 nie.
<laughs> Dobrze.
Umówmy się, rzuty wolne były tragiczne i o tym, kto wygra ten pojedynek, zadecyduje ostatnia konkurencja.
Moi drodzy, czas na decydującą konkurencję, która zadecyduje, kto zwycięży w dzisiejszym odcinku. Real Madryt czy Barcelona. Gramy na dwie małe bramki, pojedynek jeden na jeden. Emocje rosną, emocje sięgają zenitu. Wy teraz napiszcie, kto waszym zdaniem zwycięży. Tutaj widzicie punktację na załączonym obrazku. Mopsu, powodzenia.
Niech wygra lepszy, najbardziej wyrównany pojedynek, jaki chyba mógł być. Jest remis, pół konkurencji dla ciebie, pół dla mnie. Wszystko się tak idealnie rozkłada. Niech wygra lepszy, tyle w temacie.
Czyli ja.
Zniszczę cię.
Kto?
Ja.
Ty mnie zniszczysz? <laughs> Schody, nie? Zaczynamy. Ale zróbmy, że raczej nie strzelamy za połowy, nie?
Dobra, postarajmy się. Dobra. trzy zero ma być.
Nie umiem grać w piłkę nożną po prostu.
Nie. Dobra. Jezu! Ale walnął. Dawaj, realnie ma rezerwowych.
Zmęczenie było serio bardzo duże, ale nikt nie chciał odpuścić. I Mopsu ruszył z kolejnym atakiem. Tej akcji chyba nie muszę komentować, zostałem ośmieszony przez największego kibica Barcelony.
Chcesz pocałować?
Słuchajcie, ten brutalny, fantastyczny, śmieszny i ciekawy odcinek dobiegł końca. Niestety Real Madryt przegrał z Barceloną. Tym samym, zgodnie z umową, królewski boks trafia do zwycięzcy.
Królewski Box to mój sklep z piłkarskimi mystery boxami, który właśnie wystartował. Możecie zdobyć tam najwyższej jakości koszulki waszych ulubionych klubów. A pierwsze pięćdziesiąt zamówień ja dostarczę osobiście, więc już teraz wchodź na stronę królewski box kropka p l, zamów swojego boksa, a ja przywiozę ci go pod drzwi. Do zobaczenia.
Szymonie, Mopsu, gratuluję Ci bardzo, dziękuję Za udział, mam nadzieję, że się dobrze bawiłeś.
Bardzo dziękuję. Było super, fajnie się grało, bardzo wyrównany pojedynek. Ostatnia konkurencja zadecydowała, która już nie była wyrównana, ale bardzo dziękuję i tu widzę nagrodę.
Proszę, proszę Szymonie, słuchajcie, e, wszystkie linki macie w opisie, Królewski Box.
I uwaga, autograf. <laughs> Dzięki.
Zobacz, zobacz.
I koszuleczka Real Betis. Oj, oj, oj.
Ty jak Antony, jak Gold.
Ej, śliczna, śliczna, koszulka totalny top.
Ładna koszulka. Ładna koszulka.
Na miasto wyjść, na Orlik, wszędzie. Za, zawalista, ale dobra.
Na, na ten, na randkę.
Ważne, że o to mam, naprawdę, to na ścianie. <laughs> I quiz. Ile razy Real zdobył Ligę Mistrzów? <laughs> To to mogę podrzeć, no. <laughs> Fajny długopisik. Nie no, bardzo dziękuję za super prezent.
Proszę Cię bardzo, zwycięstwo zasłużone. Szymonie, mam do Ciebie jeszcze pytanie. Kogo nominujesz do kolejnego pojedynku ze mną? No bo Ty niestety na inaugurację tej serii mnie pokonałeś. To teraz ma mnie sprawdzić.
Poszedłbym po znajomych, bo naprawdę chciałbym sprawdzić Wikasa po długim czasie. <laughs> Po, po emeryturze z dynią, która go usadziła, chciałbym, żeby wrócił i pokazał, jak jest silny teraz. Chłopak...
Dawid, twoja reakcja chyba mówi wszystko. <laughs> Widzowie, wy oczywiście napiszcie, kto ma być kolejnym gościem. Ja w wiadomości prywatnej odezwę się do Wikasa. No i co mogę powiedzieć? Królewski Box ruszył, mój nowy, duży projekt, także jak chcecie pozyskać takiego boksa, Mystery Boxa, w której są koszulki piłkarskie oryginalne, ale nie wiecie jakie, o to w tym właśnie chodzi, to wbijajcie do linku w opisie. Zapraszam serdecznie. Dawidzie, tobie również dziękuję za, za udział. Do zobaczenia. Yo!